Cześć! Dla wszystkich swoich fanów przygotowałam niesamowicie spontaniczną i zaskakującą niespodziankę, mianowicie pakiet nadmorskich koncertów w ten weekend, także nie może Was zabraknąć, bądźcie, przyjedźcie do Ustronia Morskiego, do Rewala i oczywiście do Międzyzdroi. Będę tam ja oraz cała moja świta. Przygotowaliśmy dla Was wspaniałe koncerty i szaloną zabawę do białego rana na plaży. Wszystkie informacje na dodaqueen.com i na moim oficjalnym Facebooku. Ja już jadę, gdyż muszę zdążyć. Co do piątku, pa! A teraz zrobię fikołka.